Ty.
Ładnie. Popatrzcie do kamery.
No.
Dobra. Cześć ze studia ekologicznego, podoba się dla mnie. Z tej strony Kamil i nie Kamil.
I nie Kamil. I ja.
Słuchajcie, dzisiaj temat bardzo ciekawy. Nie będzie tym razem o rowerach, ponieważ będzie temat o siodełkach, czyli jak zrobić, aby nie bolała nas pupa i aby było w pupę dobrze.
To takie dwuznaczne może być.
Słuchajcie, będzie o siodełkach. W naszej ofercie mamy kilka producentów, ale zdecydowanie nie najwięcej sprzedajemy siodełek firmy Specialized. Specialized jest pierwszą firmą, która w ogóle zajęła się bike fittingiem, dopasowywaniem, body geometry, układaniem. No i tam tysiące rzeczy pod kątem takim, aby nam na rowerze było wygodniej. Oni jako pierwsi wymyślili, że kolarz ma kilka punktów styku z rowerem. Są to chwyty, siodła, buty i to wszystko jest zupełnie inne niż u każdego innego producenta. Musimy zacząć od zmierzenia rozstawów naszych guzów kulszowych. Przychodząc do nas jest o tyle łatwiej, że mamy kilka sprzętów, które Wam zaraz pokażemy. Sprzęt, można powiedzieć, mechaniczny, czyli to.
Analogowy.
Sprzęt analogowy, czyli taką ręczną sobie maszynkę do mierzenia pupy. Oraz mamy sprzęt
Cyfrowy.
cyfrowy, gdzie to się odbywa w sposób troszeczkę bardziej kosmiczny, ale o tym opowiem za chwilę. Słuchajcie, przede wszystkim jest coś takiego. Siadamy tutaj, po prostu odbijają się nasze guzy kulszowe. Mniej więcej w taki sposób to działa, że tutaj mamy sobie rysiki, zaznaczamy sobie to i wiemy, jaki jest odpowiedni rozmiar siodełka dla nas. No ale co w przypadku, gdy nie mamy dostępu do takiego sprzętu? Słuchajcie, są dwa sposoby. Pierwszy, możemy usiąść sobie na falistą tekturę. Tam nam ładnie się te guzy kulszowe odbiją. Guzy kulszowe to są dwa takie dwie najbardziej wystające kości. Albo taką specjalną piankę, która jest bardzo taka delikatna, na niej też siadamy. No i co robimy dalej? No i mierzymy. Co w przypadku, gdy nasz pomiar, załóżmy, będzie wynosił 110? To to nie jest tak, że musimy wybrać wtedy siodełko ze speca 110, bo to wszystko przelicza się i to Kuba jakoś później postara się Wam pokazać. Ponieważ W wielkim skrócie, jeżeli mamy rozstaw guzów kulszowych mniej więcej do 100, to powinniśmy mieć siodełko 130, które jest tak naprawdę nie jest produkowane, bo się okazywało, że tych siodełek tak wąski rozstaw guzów kulszowych jest tak rzadko spotykany, że Specialized zaprzestał produkcji tego. Rozmiar od 100 do 120, czyli niebieski kolorek, oznacza, że powinniśmy ze speca wybrać rozmiar 143. Rozmiar od 120 do 140 oznacza, że powinniśmy wybrać kolor zielony. 75%, może 70% ludzi ma kolor zielony, czyli rozstaw guzów pomiędzy 120 a 140, czyli musi wybrać siodełko 155. No a jeżeli ktoś ma szeroką miednicę, ja mam. A ty masz jaką szerokość siodła?
143.
Tomek jak orzeszek. Tak, to powinien wybrać siodełko 168. My pomiary i w ogóle Specialized pomiary w Polsce wprowadził x lat temu, 5 do 10, nie pamiętam dokładnie kiedy. I dobieramy w naszym życiu wszystko. Dobieramy koszulki, dobieramy buty, dobieramy wszystko, a nigdy wcześniej nie dobieraliśmy siodełek. I bez różnicy, czy masz miednicę szeroką, czy masz guzy kulszowe szerzej ustawione, wężej, to wszyscy jeździli na takim samym siodle. I pytanie, dlaczego było nam niewygodne, kupowaliśmy wkładki, no ale całkowicie bez sensu. Rower ma być wygodny, ma być spersonalizowany pod nas i po to firmy zaczęły produkować, wszyscy mają to, Spec, Bontrager, Fizik, Italia, wszyscy teraz to prowadzą. Powinniśmy mieć spersonalizowane siodełko, które jest idealne dla naszych potrzeb, bo to logika tak nakazuje. I przejdźmy do...
A tu jeszcze jedna ważna rzecz.
No.
Nieważne kto ile waży i jaką ma budowę, bo pan S od nas waży 110 i ma siodełko 143, a pan M ma 168 szerokość, a waży 60 kg.
No.
Także to nie jest od tego, czy ktoś jest taki, czy taki.
Tak, to jest dość istotne, bo często też klientom się wydaje, że ważymy trochę więcej, to powinniśmy mieć szersze siodło, ale to jest zupełnie nieprawda. Da się to naprawdę zmierzyć w sposób chałupniczy, jest to bardzo pomocne, my bardzo mocno rekomendujemy, aby to robić, bo wygodne siodełko to chyba jedna z najistotniejszych rzeczy w rowerze, aby nam było fajnie i wygodnie. No, siedzimy i wtedy jest wygodnie w pupę po prostu. Dobra. Sytuacja wygląda tak, że jest coś takiego, co się nazywa Tower z firmy Retül. Tutaj możemy dopasować sobie, zrobić to nie fitting, tylko sizing rowerów, butów, siodełka. Siodełko wygląda w ten sposób, że wybieramy siodło, wybieramy sobie rodzaj. Aneta jeździ na MTB XC, jak nic. Pozycja Aneta średnia czy niska? Średnia, ciach, jeździ często w tygodniu 3-5, 90 minut plus, jest kobietą. Wzrostu ma 164, wagi ma. <laughs> Dobra, wbijemy.
Wbijamy wagę. Ciach i to się łączy wszystko sobie fajnie, jedno z drugim. Zapisz. Siada? O, i to sobie fajnie mierzy rozstaw guzów kulszowych. Klikamy zmierz. Wstajemy, siadamy jeszcze raz, aby wykluczyć ewentualny jakiś błąd pomiarowy. Znowu działa podobnie. Zmierz i trzeci raz. Zmierz. Mamy od razu rozstaw guzów kulszowych i od razu pokazuje, jakie pani Aneta powinna mieć siodełko. Koniec i później możemy sobie wybrać na tym podstawie. Ono od razu też podpowiada, jakie siodełko jest dla Ciebie idealne, czyli Phenom z mimikiem bądź Power z mimikiem. Możemy to sobie wysłać wszystko na maila i to jest fajne. Także zapraszamy.
Te.
Słuchajcie, model, który sprzedaje się najwięcej, czyli Power Comp. On występuje w trzech rozmiarach: 143, 155, 168. Ten rozmiar jest liczony po tym najszerszym rozstawie, ponieważ my siadając na siodło musimy mieć odpowiednio podparte te guzy kulszowe, czyli one muszą oprzeć się na siodle. Jeżeli siodełko będzie za wąskie, no to zapadniemy się w te siodło. Jeżeli będzie za szerokie, to będziemy siedzieli gdzieś w sposób też nienaturalny. Chcemy mieć wygodne siodełko dopasowane do nas, nie wydać sporo, to kupujemy Powera, koszt około 400 zł. Tylko pamiętajcie, że musimy dobrać to sobie jakoś tam. Power Expert to jest identyczne siodełko jak tamto, z tą znaczącą różnicą, że będzie miało niższą masę, ponieważ jest na prętach, Tomasz?
W prętach czarnych, tytanowych.
Tak, jest na prętach tytanowych, przez co jest lżejsze, ale generalnie konstrukcja i budowa są identyczne. Następnie model, który powoli zanika, jest to Power Pro. Nam zostały jakieś ostatnie sztuki, czyli pręty tytanowe, ale też skorupa, wyściółka?
Skorupa. Wyściółka to jest tu w środku.
Tak jest. Skorupa jest karbonowa, przez co znowu schodzimy niżej z masą. Pyk.
To takie
Tu mamy bardzo, bardzo ciekawy model, mój ulubiony. Ja zawsze wkładam te siodło, odkąd wyszło do swoich rowerów. Jest to Power Pro Elaston. I teraz uwaga. Pręty tytanowe, skorupa karbonowa, ale te siodełko, ono ma ile piłek oni reklamowali gdzieś tam?
To takie kuleczki powietrzne są.
Tutaj są takie kuleczki powietrzne, na których jak siadamy, to one indywidualnie dopasowują się do naszej budowy pupy, przez co jest bardzo wygodne.
Tak, kształtu.
Mamy następny model, czyli S-Works. Tu wchodzimy już ponad 1000 zł, 1199. On też występuje normalnie w trzech rozmiarach. Trzy? Trzy.
Tak.
W trzech.
Tak.
Różnica od tamtych modeli jest taka, że on oprócz tego, że ma skorupę karbonową, to ma pręty.
Karbonowe, owalne i nie przykręcicie ich do każdej sztycy.
Tak jest, żeby zamontować siodełko karbonowe ze speca, trzeba mieć odpowiednie jarzemko.
Tu trzeba pamiętać.
Ono ma tam oznaczenie 7x9, ponieważ ten pręt nie jest okrągły, tylko on jest taki troszeczkę spłaszczony i wyższy.
Owalne. Jajkowaty taki jest. On jest spłaszczony, nie jest taki.
Owalny. Tak jest. No i mamy tu sobie 1200 zł S-Works, czyli tak.
Ale o tym trzeba pamiętać, bo niektórzy kupują tak do zwykłej sztycy i próbują to dokręcić. To nie będzie się trzymać.
Albo się połamie i później będzie, o kurczę, 1000 zł mi się połamało. Jak się wydawało, że S-Works to jest najwyżej, to jeszcze nie, bo jest coś takiego, co się nazywa S-Works Mirror. Ja te siodło po raz pierwszy widziałem rok temu na Mistrzostwach Świata w Anglii, szosowych. Sobie z kolegą ze sklepu z Gdańska, pozdrawiam serdecznie, szedłem, patrzę, sklep Speca, wchodzę, a tam S-Worksów, jak w normalnym sklepie chyba Rock Hooperów. Wszędzie S-Worksy były. No i sobie stała drukareczka i sobie stało takie siodełko. Ja się pytam, a co to jest, proszę pani, bo wydaje się, że dość sporo tego sprzedajemy. A pani mówi, że to no, pan zobaczył w ofercie w Europie za jakiś rok. Myślę, o to całkiem nieźle. No i oto jest. Słuchajcie, S-Works Power Mirror, najwyższy model siodełka, 1899 zł. Jeżeli macie akurat 2000 wolne, możecie sobie kupić wygodne siodełko do roweru. Raz, że ono jest super ekstra lekkie. Dwa, że wierzę w to, ponieważ to czuć, że jest to jedno z ich najwygodniejszych siodełek w
Takie mięciutkie jest.
historii produkcji. Słuchajcie, badali na mapie nacisku całe te siodło. Okazuje się, że jest tam w dziesiątkach tysięcy nacisków, jak kolarz sobie kręci nóżkami i jak pracują guzy kulszowe i cały tyłek, to jest dziesiątki tysięcy nacisków różnych oddziałowań, mapy czerwone, tam się zmieniały kolory. I uwaga, te siodło posiada 16 tysięcy rozpórek i blisko 8 tysięcy różnych węzłów, które są ze sobą połączone, bo to jest naprawdę technologia, to wygląda jakby statek kosmiczny, alien, coś tam. I ono jest takie super ekstra mięciutkie tutaj, że hej. Przez to ono naprawdę widać, że jest bardzo miękkie i się dopasowuje do naszej budowy. I to nie jest gadanie marketingowe, tylko to czuć, że jest fajnie, ale oprócz tego, że tu jest mięciutko, to tu jest sztywno, bo ma skorupę karbonową.
I pręty.
I pręty też karbonowe.
Kurczę, pieczone. Słuchajcie, bardzo fajnie. Istotna też kwestia, ponieważ w każdym powerze, weź mi pokaż jakiś tam inny, tańszy czy coś tam. Każdy power, to jest też istotne akurat pod kątem mężczyzn, a zaraz jeszcze Wam coś ciekawego pokażemy.
Tańszy jest.
Ono ma tutaj albo wycięcie, albo tak jak tutaj coś bardzo takiego miękkiego. A teraz dlaczego? Gdzieś tam kiedyś wyczytałem w badaniach, że kolarz zawodowy jak zaczyna się ścigać w wieku nastu lat i jest zawodowym kolarzem, to w wieku przed 40 zaczyna mieć problemy z czym?
Z prostatą.
Z prostatą, ponieważ kiedyś jak sobie nie było takich badań medycznych i tak dalej, to wszyscy jeździli na normalnych siodełkach, no i było fajnie, a później się okazało, że ze sprzętem robił się kłopot. A teraz wycięcie jest po to, że jak jedziemy sobie na rowerze, to żeby nam tam na jajka po prostu nic nie uciskało i żeby było wygodnie, no bo chyba, no tak, no.
Mhm. No tak, no.
No nie ma co się wstydzić o tym. Każdy facet ma jajka i tyle, no.
Nie, bo No dobra, do kobiet dojdziemy.
No tak, no. I słuchajcie, i po to to jest albo wycięte, albo zrobione w ten sposób, aby zadbać o sprzęt nasz. A ten sprzęt jest chyba dość taki...
Żeby nie było ucisku.
Tak, a to ten sprzęt dość istotny jest.
Czasami się zdarza, że jest ucisk i masz drętwienie pewnych części ciała.
Tak, no i Wacek drętwieje i jest niefajnie, a na tym siodle
Okej.
<laughs> na tym siodle drętwieje trochę mniej. Ponieważ jak już tak fajnie zostały wyprodukowane siodełka dla mężczyzn, to zostało pomyślane, kurczę, ale dla kobiet też coś trzeba wymyślić. I wymyślono.
Powery. Oczywiście też są powery najczęściej kupowane, ale dla kobiet wymyślono coś takiego, ja wam zdejmę z tego blistra.
Analogia jest taka sama. Jest komp na prętach normalnych, model wyższy, ekspert na prętach tytanowych i S-Works.
Tak.
To jest identyczne jak u wersji męskiej.
Więc jest tak samo, ta sama rozmiarówka tak naprawdę, tylko tu jak pan operator wam potem pokaże, tu jest taka miękka wkładka zrobiona. Jest to po to, żeby kobiety nie uciskały, wiadomo, w pewnych miejscach.
No,
To jest te miejsce, którego nie mają faceci.
tak jest. Nazywa się ta technologia Mimic, ona jest taka bardzo mięciutka, taka bardzo milusia też po to, żeby tam paniom było fajnie i wygodnie. Z informacji, które gdzieś tam mamy, czasami mężczyźni kupują sobie tą wersję Mimic i też sobie chwalą, bo mówią, że nie chcą mieć wycięcia, ale jest bardzo miękko, bardzo fajnie.
No też jest wygodne i...
Słuchajcie, i to na koniec Powera, nie będzie nic więcej. Jest model kolejny, model Romin Evo.
O to.
Evo, dla kogo jest Evo? Bo to też jest temat rzeka.
To jest bardzo istotne. Kolarze dzielą się tak naprawdę pod jednym kątem na dwa typy. Na tych, którzy jeżdżą z kadencją, z wysoką kadencją, czyli tacy, którzy nóżkami robią ciach, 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 ciach i jest super i dla tych kolarzy pasuje prawdopodobnie model jeszcze inny, czyli model Toupé, taki deska stricte jakby szosowy, a model Romin jest dla kolarzy, którzy bardziej preferują jazdę siłową.
On płaski jest. Siłową.
Siłową. A teraz dlaczego? Jak siedzimy na tym siodle, ono jest tak do góry sobie zadarte, możemy zaprzeć się guzami kulszowymi i mocniej wciskać w pedały. I jak nie było powera, to to było moje ulubione siodło, po prostu. Ono jest bardzo fajne i tutaj mamy analogię taką samą, przy czym w Rominie występują modele żelowe. Czyli super siodło, ale z żelem w środku.
Z wkładką żelu, ale nie dużo jest tego żelu tak naprawdę.
No niedużo i jest bardziej miękkie niż standardowe.
Ale coś tam pomoże zawsze, żeby było większe, komfortowe będzie bardziej.
To. I Rominy mamy taką samą analogię. Komp na prętach zwykłych, Expert na prętach tytanowych i S-Works na karbonowych, wyściółka karbonowa i tak dalej. I trzeci z najbardziej popularnych modeli, generalnie omówilibyśmy chętnie wszystkie, bo mamy dostępne prawie wszystkie, ale czasu by nie starczyło. Model Phenom i to Tomek opowie o Phenomie.
To ta sama analogia tak naprawdę. Tu jeszcze masz takie podane padding level.
No, czyli pozycję, na której jeździmy, bo wyróżniamy pozycję sportową, średnio sportową i turystyczną.
Ale powiem Wam tak naprawdę, że tyle siodełek, co dobraliśmy i my, i człowiek, co robi fitting, nie było, żeby się trafiło, że komuś siodełko nie podpasowało.
No. No zawsze któryś model da się dobrać, bo naprawdę najważniejsze jest szerokość, a później już sobie typ siodełka to jest jakby drugi etap.
No. Ale tu będzie ta sama analogia, co w tamtych siodełkach tak naprawdę. Czyli od prętów na chromolibdenowych, od siodełka na prętach chromolibdenowych, poprzez tytanowe i potem S-Works.
Tak jest.
Siodełko Phenom ma dłuższy nos.
Ma dłuższy nos i to jest jakby nie ma wersji z żelem, czyli jakby takie trochę bardziej sportowe, o tak. Także co, Tomek? Kończymy chyba.
Tak, kończymy.
Ale cię stuknąłem na tej kanapie.
No. To się wytnie.
<laughs> To się wytnie. Słuchajcie, to tyle. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne odcinki, żeby nie było tylko o rowerach, piszcie śmiało. Będziemy się starali realizować wasze i jakieś tam nasze pomysły.
Tak. Jeszcze jedna rzecz, oprócz siodełek, to jeszcze spodenki muszą być dobre.
No. No tak, ale siodełka to już robi więcej niż połowę roboty, bo tak jest.
No więcej.
I co? Dziękujemy bardzo. Pamiętajcie o łapkach, subskrypcjach i tam różnych rzeczach. Jesteśmy otwarci na wszelkie jakieś tam nowości, komentarze, sugestie.
Sugestia.
Sugestie, o. I co? Do zobaczenia następnym razem. Do zobaczenia. Heja!